Dobra, zacznę pilować.
Podeszłem do samochodu, chciałem zamknąć szyby i w tym momencie właśnie widziałem, jak drzewo leci i zdążyłem jeszcze w ostatnim momencie odskoczyć.
Mhm, mhm, mhm.
No, tak jak widać, całe drzewo leży na samochodzie, na pewno jakieś wgniecenia.
Mhm.
Także
No ale dobrze, że uszedłeś z życiem, zresztą refleks uratował jednak.
całe szczęście właśnie, zdrowie jest najważniejsze, a to jest szkodę można zawsze jakoś zwrócić.
Mhm.